Cześć, jestem Ciapek i chciałbym opowiedzieć, jak mijają moje dwa lata u tej panci. Obecnie tak wygląda apartament mojego chomika. Jest to druga klatka w życiu, którą testuję. Pierwsza klatka była tradycyjna z odkrytymi szczebelkami, jeżeli chodzi o pięterka. I wyglądała zupełnie inaczej, ale ze względu na to, że miała już dużo lat, ponieważ nie jest to mój pierwszy chomik w moim życiu, to oczywiście ją wyrzuciłam i postanowiłam kupić nową. Wybór był o tyle trudny i ciężki, że obecne klatki, w moim przynajmniej odczuciu, nie spełniają wszystkich moich oczekiwań. Między innymi bardzo przeszkadzało mi to, oczywiście w dłuższej perspektywie czasu się do tego przyzwyczaiłam, że jest bardzo dużo plastikowych elementów i dodatkowo bałam się, że chomik syryjski, którego mam, nie zmieści się w tych wszystkich rurach, kanałach, które są tutaj dostępne. Oczywiście w ciągu tych dwóch lat wprowadzałam tu różne modyfikacje, różne usprawnienia, pewne zabezpieczenia tak, żeby się nie martwić o bezpieczeństwo mojego chomika. Od czego zaczęłam na samym początku? Przede wszystkim zaczęłam od tego, żeby zabezpieczyć podesty. Jak widzicie, mam tutaj przymocowaną jedną trytytkę, z drugiej strony jest przymocowana dokładnie w tym miejscu kolejna trytytka, ponieważ pierwotnie zamysł osoby, która projektowała tą klatkę, był taki, żeby to pięterko po prawej stronie było zdecydowanie niżej i żeby te rurki przechodziły z jednej i z drugiej strony. Ja, jak widzicie, rurki zostawiłam tylko z jednej strony, ponieważ mój chomik obecnie tą rurką wspina się do góry do swojego domku, a tą rurką jak strażak, postaram się Wam to też pokazać w dzisiejszym filmiku, po prostu sobie spada. Nic złego mu się nie dzieje, on jest na tyle duży, że bezpośrednio znajduje się od razu na tym podeście i albo sobie przechodzi do W C, albo tak naprawdę idzie sobie do jedzonka, które ma akurat przygotowane. Jeżeli chodzi o samo użytkowanie tej klatki, bałam się, że będzie to trudne, ale jest to mega proste i wygodne. Bardzo łatwo czyści się te plastikowe podesty. Jak widzicie, klatka ma już dwa lata, a wygląda jak nowa. Jest uszanowana, mój chomik też jest na tyle fajnym, grzecznym chomikiem, że on nie gryzie tych plastikowych elementów. Oczywiście wiadomo, gryzonie są różne. Ten akurat jest grzeczny, jestem <laughs> mega z niego zadowolona. No i teraz pokażę Wam po kolei, jak te piętrelka i elementy wyglądają z bliska.
Od samego początku, jak tylko Ciapek wprowadził się do tej klatki, bardzo polubił ten element. Ja go jeszcze dodatkowo pokażę Wam to w finalnej wersji, zakrywam takim kawałkiem szalika, żeby po prostu mu bardziej tą kopułę przyciemnić, ponieważ on w ciągu dnia wiadomo jak to chomik śpi. I mm, chciałabym właśnie, żeby to było jego miejsce, w którym faktycznie może odpocząć, żeby go nikt nie stresował, więc przykrywam mu to takim, taką częścią szalika, żeby miał spokój i ciszę i komfort dla siebie. Bałam się też, że chomik będzie uciekał tą stroną. Na szczęście, tak jak już <laughs> mówię i będę powtarzać, on jest na tyle grzecznym chomikiem, że nic takiego się nie dzieje, więc nie muszę tego w żaden sposób zabezpieczać. Być może w przyszłości będzie chomik, który akurat będzie uciekał z tego miejsca, no ale wtedy pomyślę po prostu, jak to zabezpieczyć, żeby nic złego się nie działo. Jeżeli chodzi o te elementy, które są tutaj, ja też użyłam w tym miejscu trytytki. Z tego względu, że ta rurka czasem jak źle się ją włoży bezpośrednio tam do góry, bywa, że wypada. Ja też nie chciałam, żeby mu się stała jakaś krzywda, żeby miał stały dostęp, jak na przykład czasem wyjeżdżam do swojego domku, gdzie śpi, więc przymocowałam ją trytytką i dzięki temu mam pewność, że ten element już się nie zsunie i Ciapek będzie mógł bez problemu dostać się do miejsca, w którym śpi. Ja też jestem gadżeciarą z AliExpress. Kupiłam mu tutaj taki wiklinowy element. Oczywiście on jest za duży, żeby tam wchodzić, ale już go zostawiłam. Tak też jest przymocowany od góry trytytkami, bo uważam, że to jest <laughs> najbezpieczniejsze i najmocniejsze. Też od poprzedniego chomika mam taką drewnianą drabinkę, którą też przymocowałam, tak żeby on mógł od czasu do czasu sobie tam wejść. Bywa, że czasem tam wchodzi, ale nie zawsze. Ok, chyba teraz złapała ostrość, dokładnie tak. Oczywiście miseczka z jedzeniem. Tak, wiem, że chomiki najlepiej, tak jak inne gryzonie, powinny jeść jedzonko granulowane. Ale mojego chomika kupiłam nieco starszego ze sklepu zoologicznego. On już był przyzwyczajony do zjadania właśnie tego typu karmy. Dlatego też nie zmieniłam mu tego pożywienia i cały czas kupuję mu mieszanki, które są dostępne w sklepach zoologicznych. To jest akurat jedna z większych opcji, która była. Dodatkowo oczywiście z tamtej strony zawsze mu umieszczam gryzaki. Gryzaki kupuję też różnych firm, tak żeby miał urozmaicenie. I oczywiście dostaje on dodatkowe przekąski. Rozebrałam górną część klatki. Na samym dole ma karuzelę. Tak, domyślam się i pewnie będą takie opinie i komentarze, że chomik syryjski, którego ja posiadam, powinien mieć większy obwód karuzeli. Zdaję sobie z tego sprawę, ale niestety klatka, którą mam obecnie, nie daje mi możliwości kupienia większej karuzeli.
Ale widzę, że nie, nie stwarza, nie jest to dla niego dużym problemem, więc on spokojnie z tej karuzeli sobie korzysta. Nie widziałam też jakichś skutków po tych dwóch latach, żeby coś się działo z jego kręgosłupem, z jego postawą, w tym jak chodzi. Zależało mi też na tym, żeby karuzela nie miała szczebelków, tylko właśnie żeby była w formie takiej siatki, tak żeby nie wpadały mu łapki, żeby sobie ich przez przypadek nie połamał. Co do W C, tak, to jest toaleta dla chomika, czy innych małych gryzoni, którą kupiłam na AliExpress. Ona jest idealna dla chomika syryjskiego. Jak Ciapek był malutki, kupiłam mu droższe W C, które wygląda następująco. Ale jak widzicie, otwór tutaj jest mały. Początkowo spełniała swoją funkcję, ale im był on większy, tym już niestety nie była wystarczająca. Dlatego tą toaletę zastąpiłam tamtą z AliExpress i on z niej korzysta. To jest bardzo czysty chomik, więc on bez problemu sobie wchodzi do tej toalety, załatwia swoje i wraca do domku, żeby przespać dalej. Na podłoże zawsze daję sianko. Już od bardzo długiego czasu nie kupuję żadnych trocinek, tylko i wyłącznie różnego rodzaju sianka. Sianka kupuję albo w sklepach zoologicznych, albo przez internet. I to jest zawsze najtańsze sianko, które właśnie w tym miejscu mu wykładam. Tu akurat na środku są resztki sianka, które zostało, zostało, ponieważ jestem w trakcie wymieniania chomikowi. I to sianko po prostu spadło z wyższych pięterek na sam dół. To podłoże wymieniam mu raz na dwa tygodnie, to jest w zupełności wystarczające, ponieważ nie wpadają tam żadne płyny, on też nie zostawia żadnych kupek i tym podobnych substancji, więc to w stu procentach wystarcza i raz na dwa tygodnie wymieniam mu bezpośrednio to sianko. Idąc krok dalej, co jest jeszcze potrzebne w moim mniemaniu dla chomika syryjskiego? Przede wszystkim do toalety, którą Wam przed chwilą pokazywałam. Potrzebne jest mi podłoże. Kupuję tego typu albo inne, w zależności od tego, jaka jest promocja. Oczywiście też to jest dostępne w wielu sklepach zoologicznych albo w niektórych sklepach budowlanych z działem właśnie też dla zwierzaków. To jedzonko już Wam też pokazywałam, też jest ogólnodostępne. Ciapek też bardzo lubi fistaszki, szczególnie właśnie w takiej wersji, ponieważ sam sobie rozłupuje i później ma dostęp do orzeszka, więc zawsze to jest jakieś dla niego dodatkowe zajęcie. Oczywiście też nie byłoby dnia bez takiego fast fooda dla gryzonia. To akurat jest witaminka C, którą ktoś mi kiedyś polecił, więc raz na tydzień daję mu taki jeden kawałeczek na odporność. I oczywiście mam różnego rodzaju dropsiki, akurat teraz w trzech wersjach smakowych.
I mam też dla niego tego typu delicje. Ja oczywiście też, jak widzicie, kupuję w sklepach zoologicznych. To jest taki dla niego fast food, taki słodycz, który mu daję też od czasu do czasu, żeby mógł sobie coś podgryzać. Oczywiście są sytuacje, kiedy on już ma za dużo jedzonka i je zostawia, ale od czasu do czasu sobie podjada. Z takich zdrowszych przekąsek to na dno domku, który jest tutaj, czyli tam, gdzie sobie śpi, zawsze mu wysypuję jakieś suszone listki, w tym przypadku jest to liść babki lancetowatej. Oraz dokupiłam mu, i to jest akurat nowość, którą testuję, ziele topinambru. Topinamburu. Tak, tak dokładnie <laughs> się to czyta. Topinamburu. Jest tutaj dużo takich twardszych gałązek, więc Ciapek jak sobie robi porządek w domku, bo oczywiście mu się nigdy nie podoba, jak ja mu wymienię, to on po prostu to wyrzuca i zostawia sobie tylko te elementy miękkie, które mu odpowiadają w jego kwaterze, tej górnej oczywiście. Do podjadania też mu kupuję plasterki pasternaku. Bardzo je polubił, więc to też jest dla niego forma takiego dodatku, jeżeli chodzi o jego karmę. No i oczywiście, tak jak też wspominałam, jak mu wymieniam, to również co tydzień daję mu nowego gryzaka. Kupuję albo z tej firmy Vitapol, albo też z innych firm, które są dostępne w sklepach zoologicznych. Kupuję mu również tego typu suszone warzywa. To jest akurat burak, marchewka. I z tego co pamiętam, jeszcze tylko spojrzę, jabłko, burak, marchewka, dokładnie. Tego typu właśnie suszone warzywka, jako też uzupełnienie jego diety. I oczywiście daję mu również różnego rodzaju owoce, które może zjadać oczywiście bez pestek, typu gruszka, uwielbia, uwielbia jabłuszko, uwielbia banany. Uwielbia też, bo o tym nie wspomniałam, na przykład suszone daktyle. To też jest dla niego słodkie i też forma słodycza, więc też sobie podjada od czasu do czasu. I oczywiście jak tylko są dostępne różnego rodzaju warzywa, czyli kawałek marchewki, pietruszki lub inne, które tego typu gryzonie mogą zjadać. Więc staram się mu urozmaicać to żywienie i to jego chomicze życie, tak żeby też miał to, co powinien mieć, jeżeli chodzi o jego życie. Jako że mój chomik się już niecierpliwi, bo pancia jego za długo nagrywa, to muszę go przenieść do jego kwatery, więc niebawem pokażę Wam, jak to finalnie wygląda po cotygodniowej wymianie takiemu małemu, kochanemu, najdroższemu na świecie chomikowi. Prawda, Ciapuś? No, on tutaj sobie próbuje wyjść. Czekajcie, może mi się uda jedną ręką. Niestety nie, więc wracamy za moment. I pancia już za długo nagrywała, więc jak widzicie, mój chomik już się niecierpliwi. On już chce wrócić, prawda? Już chcesz wrócić do domku. On już chce wrócić do swojego małego królestwa.
Teraz będzie sobie robił porządki po swojemu, bo zawsze jest tak, że jak ja go wypuszczam po wymianie do klatki, to on wprowadza swoje modyfikacje. Jak widzicie, zabiera sobie jedzonko i stawia je zawsze w jedno miejsce, czyli tam, gdzie ma miseczkę. Od samego początku, jak go mam, to <laughs> właśnie w ten sam sposób postępuję. Dlatego jak tylko słyszę, że chomik może być nudnym zwierzątkiem dla kogoś, to ja uważam zupełnie inaczej. To zwierzątko, które mnie regularnie zaskakuje, rozśmiesza i sprawia mi bardzo dużo radości, jeżeli chodzi o to małe stworzonko. Tak, Ciapuś, o tobie mówimy. No i jak widzicie, on sobie teraz będzie robił porządki po swojemu. Oczywiście musi być też orzeszek, więc za chwilę Wam pokażę orzeszek, że również w tym samym miejscu się znajdzie. A nie. <laughs> I co, gdzie Ty to teraz zaniesiesz? Gdzie to teraz pójdzie? Zobacz, Ciapuś, tutaj masz jeszcze orzeszka. Ciapek sobie teraz wybierze, co przeniesie. W jakie miejsce. To są te suszone warzywka, tak jak Wam pokazywałam, marchewka, burak, tak żeby miał e, różnorodną dietę. Fistaszka oczywiście też sobie zabiera w swoje ulubione miejsce. Ja już też dołożyłam ten kawałek szalika, o którym Wam mówiłam, tak żeby miał ciemniej w miejscu, w którym on śpi, więc mniej więcej to wygląda tak. Może niezbyt pięknie, ale dla mnie najważniejsza jest funkcjonalność. Tak, Ciapek też zawsze wychodzi tą stroną i albo żydzi jedzonko, albo czasem go wypuszczam, żeby mógł sobie pobiegać po pokoju. Proszę bardzo, Ciapuś, to jest ta witaminka, którą Wam pokazywałam. Raz na tydzień dostaję jedną taką, żeby zwiększyć jego odporność. No i zostało mi tak naprawdę jako finał tych porządków cotygodniowych jeszcze wymiana wody i dodanie mu jakiegoś świeżego owoca lub kawałek warzywa. On pewnie teraz też pójdzie niebawem spać z powrotem, bo ja go zbudziłam. Tak, zbudziła cię pancia, żeby mogła ci wymienić. Chyba że będzie miał ochotę jeszcze trochę pobiegać. Zobaczymy. Ale ja niestety na dzisiaj już nie będę miała dla niego za dużo czasu, bo trzeba będzie się zbierać i wstać wcześniej rano do pracy. W związku z tym wymienię mu już tylko tą wodę i przy okazji postaram się Wam wrzucić kilka momentów, które w ciągu ostatnich dwóch lat nagrałam, które mnie albo osobiście <laughs> rozbroiły, sprawiły mi radość i zaskoczyły, jeżeli chodzi o tego małego stworka, którego mam od dwóch lat. No dobra, Ciapuś, to jeszcze dostaniesz swoją ulubioną gruszkę. Ciekawe, gdzie ty ją zaniesiesz, co? Gdzie ty sobie ją zaniesiesz? Pewnie w to samo miejsce, co zawsze.
No widzicie, gruszka to jest jeden z jego ulubionych, ukochanych, najlepszych na świecie owoców. Albo sobie właśnie stawia w tamtym miejscu, albo przy miseczce i w ciągu dnia sobie wstaje i podjada. Nie zanosi tego nigdy do domku, to też jest fajne, bo wiadomo, że wtedy w domku tam gdzieś szybciej by się to popsuło, a tak to przynajmniej mam nad tym większą kontrolę. Jak tylko jest już jakaś część nieświeża, to ja to po prostu wyrzucam i wymieniam mu na nową, świeżą, żeby nic złego mu się nie stało. I jak co tydzień Ciapkowi też dorzucam zawsze dwie chusteczki higieniczne, on sobie je rozwala na części pierwsze i miesza sobie później z tym siankiem, któremu tam wykładam. I tak sobie później słodko śpi. Oczywiście przy okazji ma zachomikowane różne jedzonko, tak żeby mógł sobie w trakcie dnia podjadać. Więc on teraz ma zajęcie na parę dobrych minut. A jak tylko będzie miał ochotę, to pewnie jak strażak zsunie się tym kominem w dół i będzie mógł prowadzić tryb nocny. Jeszcze pośpi sobie godzinkę, półtorej i zacznie swoją nocną aktywność, tak jak i każdego dnia.
Chodź, bo, bo koleżanka chciała zobaczyć, jak ty czereśnie będziesz jadł, wiesz? No wychodź z tego komina, wychodź. Bo ona chciała zobaczyć, jak ty będziesz wpierdzielał czereśnie następną, dobra? No, wyskakuj jak strażak. Chodź, chodź tutaj. Pancia ci da. Tak, czereśnia, no. Pancia ci da. Zobacz. Zobacz, co ty tutaj masz. Nową czereśnię. No. Teraz jak strażak. Teraz jak strażak. Bam. Bam. I widzisz. No. Tak, to jest twoje. Nikt ci nie zabierze, no. Twoja nowa czereśnia. U co, do domku sobie będziesz blał? No jak słodko. Od razu zapasi, tak? No tak, trzeba sobie zablać do domku. I w domku będziesz konsumował czereśnie. No brawo, brawo. No smacznego. Smacznego, jedz sobie, tak.
A teraz Żydowi za mało. On jeszcze by chciał jedzonko, prawda, Ciapuś? No, ja wiem, bo to za mało ci pancia daje jedzonka, nie? Za mało ci pancia daje i trzeba sobie jeszcze zjeść, nie? No, pewnie. Tak. Chomik jest głodzony, nie ma, nie ma jedzonka w ogóle mu pancia nie daje, prawda? No, nie daje ci pancia, nie daje, no, ja wiem. Tak.